Powołanie i funkcjonowanie Sektorowej Rady do Spraw Kompetencji Telekomunikacja i Cyberbezpieczeństwo przyczyni się do kompleksowej identyfikacji potrzeb kwalifikacyjno-zawodowych w sektorze telekomunikacja i cyberbezpieczeństwo. Realizacja zadań postawionych przed Sektorową Radą umożliwi wdrożenie przedsięwzięć systemowych przyczyniających się do rozwiązania zidentyfikowanych problemów na rynku pracy telekomunikacji i cyberbezpieczeństwa. Skład Rady został tak dobrany, aby reprezentował interesariuszy całego sektora, a zatem są to przedsiębiorstwa z branży, edukacja zarówno formalna, jak i pozaformalna, czyli szkoły branżowe, uczelnie wyższe oraz ośrodki szkoleniowe, partnerzy społeczni, czyli organizacje pracodawców i organizacje pracowników, ale również instytucje otoczenia biznesu, których działalność może w istotny sposób przyczynić się do realizacji celów postawionych przed radami sektorowymi, również instytucje rynku pracy, takie jak na przykład wojewódzkie rady rynku pracy. Do zadań sektorowej Rady należą przede wszystkim rekomendowanie rozwiązań i zmian legislacyjnych w obszarze edukacji i jej zastosowania do potrzeb rynku pracy, współpraca w zakresie porozumień edukacyjnych działających w zakresie zintegrowania edukacji i pracodawców, określanie obszarów badawczych odnoszących się do kompetencji w sektorze oraz zlecanie wykonania tych badań, identyfikacja potrzeb tworzenia i modyfikacji sektorowej ramy kwalifikacji dla danego sektora oraz przekazywanie informacji dotyczących zapotrzebowania na kwalifikacje i kompetencje do instytucji rynku pracy, instytucji edukacyjnych, w tym również do agencji zatrudnienia oraz powiatowych urzędów pracy, co w efekcie powinno się przełożyć na wzrost skuteczności działań z zakresu pośrednictwa pracy, ale również poradnictwa zawodowego. Istotne jest również przekazywanie informacji na temat specyficznych potrzeb danego sektora w obszarze kompetencji do partnerów społecznych dokonujących identyfikacji potrzeb rozwojowych przedsiębiorstw w sektorze. Istotnym elementem działania Rady jest również obsługa procesu działania 2.21, które skierowane jest do przedsiębiorstw sektora, a dotyczą szkoleń lub doradztwa wynikających z rekomendacji sektorowych rad sektorowych. W szczególności opracowanie oraz aktualizacja rekomendacji potrzeb kompetencyjnych dla danego sektora.
Realizacja tych zadań wpłynie na usystematyzowanie wiedzy na temat potrzeb kompetencyjno-kwalifikacyjnych w sektorze telekomunikacji i cyberbezpieczeństwo, poprawę współpracy poprzez zbudowanie partnerstw i wymianę doświadczeń pomiędzy podmiotami, które w największym stopniu służą realizacji zadań i kształtowaniu rynku pracy. To jest oczywiście, mówimy o sferze edukacji formalnej i pozaformalnej, o przedsiębiorstwach sektora, o innych instytucjach rynku pracy oraz innych podmiotach otoczenia biznesu, których działalność ma szeroki wpływ na to, w jaki sposób funkcjonuje Rada. Oddziaływanie na dostawców usług edukacyjnych, zarówno w sferze edukacji formalnej, jak i pozaformalnej, poprzez rekomendowanie zmian, zarówno w programach nauczania, w doborze treści, zmiana uwzględniających zmiany technologiczne oraz potrzeby rynku pracy, będą odpowiedzią na charakterystyczną dynamikę sektora. Ponadto dzięki analizowaniu i propagowaniu doświadczeń oraz wzorców międzynarodowych w zakresie programów kształcenia, specjalizacji oraz zapotrzebowania na poszczególne grupy specjalistów dojdzie do transferu najlepszych praktyk w tym zakresie. Rada jest jednym z komponentów systemu sektorowych rad do spraw kompetencji. W ramach tego systemu funkcjonuje w tej chwili 17 sektorowych rad.